Dzień dobry. Z tej strony ponownie Mikołaj Rej. Od naszego ostatniego spotkania upłynęło trochę czasu, zatem nie mogę doczekać się, aż opowiem Ci kolejne ciekawe historie z mojego życia. Posłuchaj uważnie. Zapewne zastanawia Cię, jakim byłem człowiekiem w oczach współczesnych mi ludzi. Opisywali mnie jako osobę temperamentną, porywczą i ruchliwą. Wśród moich zalet najczęściej wymienia się poczucie humoru i otwartość. Moją niewątpliwą wadą było skąpstwo i skłonność do kłótni. Niemniej jednak byłem powszechnie ceniony jeszcze za życia, zarówno jako człowiek, jak i artysta. Dlaczego pisałem w języku polskim? Jedną z kilku przyczyn był fakt, że byłem protestantem. To protestanci tłumaczyli Biblię i modlitwy na języki narodowe. Dzięki temu chcieli być bardziej przystępni od duchownych katolickich, którzy nadal posługiwali się łaciną. Jako kalwinista i zaangażowany działacz religijny popierałem to przedsięwzięcie. A czy wiesz, że moje nazwisko znalazło się w pierwszym polskim indeksie ksiąg zakazanych? Tę inicjatywę zapoczątkował biskup Bernard Maciejowski. Wszystko za sprawą licznych sporów teologicznych i majątkowych, które toczyłem z Kościołem katolickim. Ostatnia ciekawostka, zapewne znasz wyrażenie Polacy nie gęsi? Co tak naprawdę miałem na myśli? Oczywiście nie chodziło mi o drób. Moje słynne słowa pochodzą z wiersza Do tego, co czytał z 1562 roku. Według językoznawców gęsi w utworze to nie rzeczownik, lecz przymiotnik. Część z nich łączy wyrażenie język gęsi z łaciną, inni zauważają, że w oryginale użyłem wielkiej litery w słowie gęsi. Gęś na nazwisko miałby czeski reformator i reformator języka Jan Hus, gdyby urodził się w Polsce, a jak wiadomo, w moich czasach czeszczyzna była wyjątkowo modna. Niezależnie od tego, czy miałem na myśli łacinę, czy czeszczyznę, gęsi mają niewiele wspólnego z tą sprawą. To już wszystkie informacje na mój temat. Miło było Cię poznać. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś się spotkamy.